Cześć, tutaj vdr, witam Was w nowym odcinku Pancernej Pięści i tak jak obiecałem poprzednio, dzisiaj przejedziemy się dziewiątym tierem, czyli typem 61. Typ 61 dość podobny do ósemki, z tego co widzę przynajmniej, mało pancerza, czyli 55 na przodzie i 70 na wieży, to nie jest za dużo. View range 400 to nieźle. Założyłem oczywiście optykę osłoniętą, dosyłacz i stabilizator. Prędkość maksymalna 47 km na godzinę, czyli nie jest zbyt szybki. Zobaczymy, jak będzie ze zrywnością, bo silnik ma, o, też bez rewelacji, 600 koni na 35 ton masy. No zobaczymy, jak to będzie. Nie ma tu chyba więcej co do opowiadania. Puścimy sobie bitwę po prostu i zobaczymy, jak on jeździ. Też nim nie jeździłem, więc to jest moja pierwsza bitwa. I mamy komaryn. To nie jest najlepsze losowanie. Na początku wydawało mi się, że ten komaryn jest całkiem niezły, tak prawdę mówiąc, że jest dużo lepszy niż był ten poprzedni, natomiast w tym momencie ta mapa mi się coraz mniej podoba tak naprawdę i uważam, że nie jest najlepsza. Włączyłem sobie może jakiś filtr graficzny. Grafika. I co my tu mamy? Może Soft Colors. O, włączyłem sobie Soft Colors. Fajnie wygląda, fajna jest ta mgła tutaj. Już nie będę się wypowiadał o tych ustawieniach graficznych, to już mówiłem wcześniej o grafice, naprawdę wygląda gra ładnie, natomiast drażnią te spadki FPS-ów momentami, zwłaszcza na początku bitwy, zaraz to zobaczycie. A, nawet nie jest tak źle, chociaż teraz już się zrobi gorzej trochę, jak się pojawiło trochę dymu. Bardzo fajnie, dzięki stary, że mnie popchnąłeś, naprawdę mi się to przyda. Jadę sobie tutaj w te krzaczki, zaraz zobaczycie z przodu, spróbuję zaświecić czołgi wjeżdżające na środek na wyspę od północy. Dobra, jadę do wody. Jest ok, powiedzmy z prędkością 47 na godzinę, bez rewelacji, ale rozpędza się całkiem nieźle. Zobaczymy, co z tym opuszczeniem lufy. No jest ostro. To już mogę powiedzieć, że jest nieźle z opuszczeniem lufy. FCM, nie trafiłem niestety. Dział 10 tieru, więc ładuję... Przecież nie ładuję tak nawet tak wolno, jakby się mogło wydawać. Oj, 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 oj. Tutaj zebrałem już strzały. Co z tym opuszczeniem lufy? Zobaczmy. Nie, chyba 22 stopnie to nie jest, tyle co ktoś tam mówił. Jest trochę mniej, ale jest bardzo przyzwoicie. Być może na innym dziale po prostu, albo na innej wieży to wygląda w inny sposób, natomiast tutaj jest normalnie chyba około 10 stopni, tak mi się przynajmniej wydaje. Ten obiekcik. Znowu go nie przebiłem. No, nie fajnie, nie fajnie, że go nie przebiłem.
Ale mam dobrą pozycję w miarę, więc jak się tutaj gdzieś wychyli, to spróbuję przywalić. Dawaj tym AMX-em, tak jest. Do piachu 370, a nie, to nie moje, to miał chyba mniej. Nie lubię, właśnie dlatego nie lubię tego wota, tych standardowych ikonek, bo po prostu na nich nie wszystko widać tak, jakbym chciał. Strzelimy sobie do E75, ale chyba nie weszło. Jak skupia to działo? Zaraz zobaczymy. No, całkiem, całkiem dość długo skupia, <laughs> nawet nie całkiem nieźle, dość długo skupia. To muszę powiedzieć, że raczej to jest dość długie skupianie, chyba podobne do tego z Leoparda. Tam naprawdę jest dość długo, 2,7 sekundy tam było, ale udało nam się ugryźć w końcu E75 w boczek. Zostanę sobie na tej górce, tu jestem w miarę bezpieczny i będę próbował... O, już nie jestem taki bezpieczny, jak mi się wydawało. Niestety AMX mi przewalił w bok. I mnie tutaj paziuje prosto w wieżę. Oj, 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 uciekajmy, bo dostaniemy... Uciekajmy, bo dostaniemy bęcki. Lepiej tam się skupię. Nie widać tu żadnego czołgu. Został nasz samotny, samotny jeździec z przodu. Już go tutaj atakują ze wszystkich stron. Może gdzieś tutaj zauważę kogoś. Ale to słabo wygląda. Uciekaj, uciekaj, stary. O, chlorka nie dostała. Jak słabo. Za chwilę mnie tu pewnie wyspotują i rozwalą. No to nie jest mapa najlepsza na medy. W ogóle ta mapa nie jest najlepsza. Nie oszukujmy się. No, pokaż mi tutaj tył swój. Dobra, stanę w krzakach i spróbuję po prostu mojej drużynie poświecić coś. Nie będę się ruszał, nie będę strzelał. Niech tutaj wykażą się czołgi, które znajdują się za mną. Po prostu. Lorka zmienia pozycję. Raczej mnie tu nie powinna wyświecić. Zobaczymy. Pomalutku, pomalutku. Kamuflaż chyba ma całkiem niezły. W ogóle wydaje mi się, że będą miały niezłe, niezłe kamo te czołgi, zwłaszcza dyszka, bo dyszka jest taka dość płaska. O, ja się ten 5 rozwalił tutaj typa 61 naszego, no i ja zostałem sam na linii frontu. To się źle skończy, jeżeli ona mnie wyświeci. I mnie wyświeciła. No właśnie, to jest życie bez żarówki. Wydawało mi się, że mnie nie widzi, więc stałem i po prostu liczyłem na to, że nie jestem wykryty i będę mógł jeszcze ją świecić, no ale niestety dostałem tutaj po głowie. Tak wygląda właśnie dziewiątka japońskiego drzewka. Myślę, że całkiem, całkiem spoko. Może się nadać.
Ten czas skupiania mnie tylko troszkę irytuje. No i brak pancerza, zupełny brak pancerza. Tutaj nie oszukujmy się, ale to jest zerowy pancerz, nic nie odbijemy tym. Nawet z niskich tierów pewnie będzie wchodziło całkiem, całkiem nieźle w ten czołg. Jedyne co jest fajne, to chyba to opuszczenie lufy tak naprawdę. Jest w miarę mobilny, nie jest tragedia z tą mobilnością. Jest taki przyzwoity, powiedzmy, coś w porównaniu do Pattona, może do T54 nawet, chociaż chyba T54 jest delikatnie szybsza. Dobra, nie będę przedłużał tutaj, bo tutaj nic się raczej już nie wydarzy. Nie będziemy patrzyli, jak wygląda ta kamperiada na bagnie, na komarynie, sorry. Nie będziemy patrzyli, jak się tutaj będą kampili na tym komarynie, tylko wracam do garażu i jeszcze nagram jakiś filmik z nowej mapy.